Michał Tuszyński dla Fansportu. Słuchajcie, jesteśmy w Pile tuż po konferencji prasowej przed galą Hybrid MMA 4, która 20 kwietnia w Zielonej Górze, a ze mną właściciel tej organizacji Mikołaj Kołacki. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Hybrid MMA, ja wiem, bo też widziałem wywiady z tobą, zanim tutaj przyjechałem, to jest pytanie też, na które często też musiałeś odpowiadać, natomiast chcę do tego wrócić, bo wiadomo, dlaczego hybrid i dlaczego są friki i sportowcy na tej karcie, bo wy mówicie często, że chcecie te światy mieszać, łączyć, ale nigdy nie usłyszałem, dlaczego taka potrzeba, dlaczego taka chęć, żeby te światy gdzieś tam miksować.
Znaczy, chcemy to budować, od początku było takie nasze założenie, jak zaczęliśmy wymyślać nazwę, myśleć o tym wszystkim, założenie powstało takie, że chcemy łączyć te dwa światy, z tego względu, że sportowcy, chcemy ich trzymać na wysokim poziomie, do tego ściągać freaków, którzy są sportowcami. Tak jak zauważyłeś, w naszej karcie nie ma zawodników, którzy nie są związani ze sportem i my dążymy do tego, żeby jednak pokazywać to oblicze freakowe, to pozytywne, a nie, że muszą być jakieś dymy, musi być jakaś patologia, tylko chcemy pokazywać, że sportowcy, że freakowie biją się także sportowo.
Dlaczego, znaczy właściwie to jest pytanie, od którego powinienem zacząć. Dlaczego my się spotykamy w Pile, skoro gala w Zielonej Górze?
Znaczy, spotykamy się w Pile z tego względu, że firma nasza od realizacji akurat znajduje się, ma swoją siedzibę w Pile. Było nam najwygodniej zbudować tą pierwszą konferencję właśnie tutaj. Następną konferencję, która odbędzie się 18, już będzie w Zielonej Górze. 19 mamy media training face to face oraz tam programy nasze Zadyma, Solówka oraz Ustawka, które się odbędą także 18 i 19 kwietnia. I następnie 20 mamy galę, która jest naszym największym wyzwaniem. To jest nasza pierwsza duża gala na sali prawie na 5000 osób. Zobaczymy, jak ona nam wypali.
Byli tacy, którzy próbowali. Trochę frików, trochę sportowców i robimy galę. Oczywiście ja wiem, bo znam tych ludzi. To są friki, ale to są też sportowcy. Oni mają po prostu zasięgi. Dlatego mówimy o nich friki. Natomiast byli tacy, co próbowali i potem z tego zrezygnowali. Stwierdzili, że to nie jest droga. Wy jesteście spokojni, że to jest droga do sukcesu?
Znaczy, patrzę na nasze poprzednie trzy gale, pierwsza edycja, którą tak naprawdę nikt nas nie znał, wchodziliśmy na rynek, zrobiliśmy to zestawienie, gala dla nas była super tak naprawdę wydarzeniem, super odpaliła. Dwójka, trójka, która odbyła się w telewizji Polsat. Nie mogliśmy do końca zrobić tych zestawień, ponieważ jeszcze nie mieliśmy na to zgody. Teraz aktualnie do telewizji Polsat także wniesiemy wydarzenia powiązane właśnie z freakami. To już będzie można zobaczyć na naszych następnych galach, które będą się w sierpniu i w październiku. Będziemy mieszać ten cały czas na system, czyli gal telewizyjny oraz systemu pay-per-view.
Często ludzie też pytają, bo oglądałem te wywiady i mówią na przykład, jaki jest wasz cel, czy chcecie przeskoczyć FEN i tak dalej. I twoja odpowiedź, która mi zapadła w pamięć, że no oczywiście nie było konkretów, ale była mowa o tym, że mamy bardzo ambitne cele, czas pokaże, ale te cele są bardzo ambitne. Rzeczywiście tak jest. To gdzie wy chcecie się widzieć za te 2-3 lata?
Znaczy, nawet nie mówię o dwóch, trzech latach. Nasz cel na ten rok jest taki, żeby być trzecią, czwartą maksymalnie federacją w Polsce. Następnie oczywiście mówimy o federacjach sportowych. Jeśli chodzi o federacje freakowe, wiadomo, że jest ta topka 3, nasza federacja jest w tym momencie gdzieś tam czwarta pewnie, no bo nie ma większej konkurencji. My patrzymy jednak bardziej na ten sport, na ten moment.
I dla nas głównym celem jest to, żeby być gdzieś tą, mówię, trzecią, czwartą federacją maksymalnie, a wiadomo, do końca przyszłego roku chcielibyśmy być tą top 2 za KSW, no wiadomo, KSW jest poza zasięgiem. Uważamy, że FEN i Babilon jesteśmy w stanie bez problemu w tym momencie wyścignąć, z tego względu, że patrząc na ich galę, oni ciągle robią to samo, mają, wiadomo, inne zestawienia, ale oprawami, tymi wszystkimi rzeczami, które się dzieją, oni nie idą do przodu. To, co my pokażemy w Zielonej Górze, pokażemy, że jako federacja sportowa, bo my się nazywamy federacją sportową, nie jesteśmy federacją freakową, jesteśmy w stanie budować wydarzenia na poziomie KSW i nawet większym, z wielkimi oprawami, z wielkimi nazwiskami i wydarzeniami, które to będą wyglądać. Zresztą sami się o tym przekonacie 20 kwietnia.
No to wróćmy do karty walk, bo na pewno robi wrażenie Michał Andryszak, jeden z najlepszych ciężkich polskich cały czas. Jak udało się Longera przekonać, aby znalazł się na karcie tej gali?
Znaczy powiem Ci tak, z Michałem trenujemy tak naprawdę w jednym klubie, no bo Wankos MMA. Nie były to jakieś trudne rozmowy, Michał wiadomo miał swoje ciężkie przygody, których tak naprawdę no, nikomu, żadnemu sportowcowi bym tak naprawdę nie życzył. Przygoda z PFL-em, gdzie pojechał, nie mógł zawalczyć. Teraz mamy, wiadomo, że ma kontrakt z jedną federacją, dostał wypożyczenie, może zawalczyć u nas. Jesteśmy gdzieś też dogadani na drugą walkę, która ma się odbyć w tym roku. My chcemy, żeby Michał się u nas bił, wiadomo, że ciężko mu znaleźć rywala, no bo znalezienie rywala dla Michała w Polsce jest tak naprawdę cudem, dlatego ściągamy zawodnika z zagranicy bardzo doświadczonego, z którym chcemy, żeby Michał dał mega dobrą walkę.
Wojciech Kazieczko też gdzieś po tej przygodzie w KSW, która się fantastycznie zaczęła, przyszły te dwie przegrane i gdzieś teraz, nie wiem, próba odbudowy, jak wy na to patrzycie?
Znaczy, Wojtek jest cały czas zawodnikiem KSW, tego nie możemy ukrywać. Do nas został wypożyczenie, przychodzi tak naprawdę na odbudowę. Powiem tak, wziął sobie ogromne wyzwanie tak naprawdę na odbudowę, bo jego rywal jest z górnej półki. Nawet jak to wszyscy mówią dookoła, to zestawienie bez problemu mogłoby się odbyć KSW, bo to jest walka na takim poziomie, no bo obydwoje zawodnicy reprezentują naprawdę olbrzymi poziom, jeśli chodzi o kategorię 66 w Polsce.
Ale to też chyba dobrze o was świadczy, że są organizacje, duże organizacje, które nie mają problemu, żeby gdzieś z wami nadawać na tych samych falach i być gotowym do tego, aby na przykład wypożyczyć wam zawodnika.
Znaczy my chcemy żyć z każdym dobrze, nie wchodzimy z nikim w konflikty i na tym nam zależy, tak jak zresztą widziałeś naszą konferencję. My chcemy pokazać inny świat freak fightu, my chcemy pokazać, że to może być normalne, nie musi być patologii, nie musi być głupich zestawień. Gdzieś tam jak Wiara napisała wszędzie w komentarzach, że u nas ma być walka Masy z Murańskim, powiem teraz wprost, takiej patologii u nas nigdy nie będzie, nigdy nie wystąpią u nas żadne nazwiska patologiczne, bo na to sobie nie pozwolimy. Mamy całkowicie inne założenie, inne przełożenie i chcemy pokazać ten normalny świat freak fightu i zestawienia sportowe na naprawdę wysokim poziomie.
Ja to rozumiem, podziwiam i szanuję. Ja się tylko zastanawiam, czy to się po prostu sprzeda.
Znaczy powiem tak, nasze gale telewizyjne, nie możemy mówić o oficjalnych wynikach, obydwie się sprzedały naprawdę mega dobrze. Mieliśmy drugi, trzeci wynik tak naprawdę w telewizji Polsat w 2023 roku, jako nowa federacja, której nikt tak naprawdę nie znał. Jestem tego pewien, że bez problemu jesteśmy w stanie sprzedać tą galę, która odbędzie się w Zielonej Górze. Zresztą my planujemy w taki sposób budżety, że nie musimy nie wiadomo jak się nad tym zastanawiać.
Muszę o to zapytać, bo to jest mój świat. W poprzednim roku była o tym mowa, że jest kilku chętnych i że w 2024 myślicie o tym, żeby może kiedyś też postawić na jakąś walkę, walki na gołe pięści. Czy to może się stać w przyszłości?
Powiem Ci tak, w pierwszym wywiadzie przed naszą pierwszą galą powiedziałem, że zawalczył nas w tym roku Piotrek Tyburski. Mamy go już tak naprawdę w kwietniu. Tak samo powiedziałem wtedy, że będą walki na gołe pięści. Tak samo te walki na gołe pięści w tym roku się u nas odbędą. To już Ci mogę powiedzieć dzisiaj w 100%, że taka walka będzie miała miejsce.
Często mówicie o tym, że jak się, nawet ty mówisz, jeździ się gdzieś na galę, to zawsze człowiek może czegoś się nauczyć, coś zobaczyć, coś przełożyć na swój grunt. Jaka nauka płynie na przykład z gal KSW dla was?
Znaczy KSW to jest tak naprawdę top 1 w Polsce, jeśli chodzi o gale sportowe, bo jeśli chodzi o wydarzenia freakowe, no to wiadomo, że jest Fame. Jeśli chodzi o Fame, patrzymy na jego prawy, na ich wydarzenia. Z KSW znowu bierzemy ten przykład sportowy, jak zestawiać te zestawienia, żeby one były ciekawe. Jeśli chodzi o KSW, no to wiadomo, oni też są cały czas na najwyższym poziomie. No, jest KSW, długo, długo nic, tak ja bym to nazwał. Następnie mamy FEN, Babylon i uważam, że jesteśmy my. Bo te federacje, które są gdzieś tam w rankingach wymieniane, uważam, że nie są jakoś w tym momencie naszą konkurencją. Może to, co mówię, jest aroganckie, ale my po prostu jesteśmy pewni tego, co robimy, jesteśmy pewni tego, co chcemy pokazać w Zielonej Górze 20 kwietnia.
A za jakiś czas KSW, przez chwilę nic, Hybrid MMA, a potem reszta.
Nie, nie, później już nie będzie tego przed chwilę, nie, tylko będzie KSW, a następnie będziemy my. I uwierzycie, że tak się wydarzy maksymalnie do 2025-2026 roku.
Ja bardzo dziękuję za rozmowę i kończę tą najważniejszą informacją dla wszystkich. 20 kwietnia, Zielona Góra, gala Hybrid MMA 4 Next Level, a wcześniej konferencja prasowa 18.
18 kwietnia konferencja prasowa, 19 media trening oraz face to face oraz oczywiście oficjalne ważenie, 20 gala. W międzyczasie także będą wpadać nasze programy Ustawka oraz drugi program, który także będzie do Was wyemitowany niedługo, o którym się dowiecie. Dlatego serdecznie zapraszam do oglądania.
Pozdrawiamy z Piły, bardzo dziękujemy, zapraszamy. Dzięki, cześć.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiego dobrego.